Witajcie serdecznie, moi drodzy. Dwa tygodnie minęło, jak z bicza strzelił. Wracamy na trasę, wracamy do naszej serii daily vlogów dwutygodniowych. Także od dzisiaj filmy będą pojawiały się przez najbliższe dwa tygodnie codziennie. A my zmieniamy się z moim bratem. W, gdzie się zmieniamy? W Słubicach się zmieniamy i stamtąd już lecimy w trasę i będziemy coś kleić znowu te vlogi. Mam nadzieję, że będzie się podobało. Mam nadzieję, że nie zbraknie motywacji. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Mamy już auto firmowe i zmierzamy na granicę, gdzie zamienimy się już docelowo. Już jesteśmy po zamianie. Wróciliśmy na naszego bezlusterkowca. Michel odjeżdża. Wziąłem sobie na razie to na bok, bo tu mam buty. Bo co? Bo jadę na myjnię. Zaraz one są ciężko wiązane, więc nie będę ściągał. Dzisiaj tylko umyjemy auto, jutro mamy podjazd na myjnię. Znaczy się, co ja gadam, na załadunek. Dzisiaj podjedziemy na załadunek, jutro mamy załadunek i czterysta kilometrów. Palin kaparynę. Kle, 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 kle. Bocianie, jak dobrze cię znowu słyszeć. Jakie spostrzeżenia po tych dwóch tygodniach niebytu z tym autem? No, tak jak zapamiętałem, tak jest. Siedzi się wygodnie. Lusterka dalej są dziwne. E, niskie ciśnienie powietrza, to co już nie przestał nabijać przez te dwa tygodnie. Młody nic nie mówił na ten temat. O, już się dobił. Dobra, aha, co najważniejsze, muszę szybko przyłączyć sobie jeszcze przed ruszeniem Bluetoothu, żeby było wszystko przez Bluetooth i, i jedziemy na myjnię wtedy. Skłamałbym, że pierwszy raz po dwóch tygodniach siedzę w ciężarówce, bo siedziałem w niej notorycznie nawet podczas tego, gdy miałem wolne. <coughs> Ale to, co można powiedzieć, to, że z plandeką jeździ się całkiem inaczej niż z niskopodwoziem. Ale klepy. Moi drodzy, przejazd Słubice. Kto tutaj tak wpadł, że skasował prawie samochód? Ja lata temu nim wiedziałem, co jest grane. No, trochę by się elementów tu zawieszenia zostawiło, gdybym tak gdzieś w ostatnim momencie nie pomyślał, że może warto przyhamować. Mógł Michał wjechać na myjnię, ale kurde, no ja ostatnio jak skończyłem swoją dyspozycję, to pojechałem się umyć i o, <clears throat> zabrałem kartę ze sobą firmową, a, a no nie będzie się przecież kurwa mył za prywatne, nie? Ale tu jest kurwa okropna, obrzydliwa kolejka. Aż zwymiotować mi się zechciało, jak na to spojrzał. No ale chyba poczekamy. Gdzie jest fake kolejka, a gdzie jest prawdziwa kolejka? No tam stoją dwa. Tutaj stoi już na pewno jeden.
No ja po prostu stanę se na bok, poczekam, aż oni się poumywają, a ja se pojadę po tym, jak się rozluźni, bo wcale nie muszę tutaj stać z nimi, pójdę sobie po obiad, bo mam zaległy bon, opierdzielę sobie ten obiad. Oni niech się trochę przetasują, a ja się mogę umyć nawet pod wieczór. Bo jest co? Jest czternasta czterdzieści, mam dwieście kilometrów podlotu i załadunek jutro o dziesiątej, więc luźne majty. Uwaga, informacja z ostatniej chwili. Na Citronex, Citronex Świecko już nie ma restauracji, po prostu można dostać jako gratis hot doga i kawę, bądź żurek. Ja miałem zaległy jeden rachunek, więc sobie wziąłem kawę i hot doga, a jak teraz się umyję autem, to dostanę drugi i wezmę sobie żurek i będę też zadowolony, aczkolwiek obiadów, no już i tak one były bardzo kiepskie, ale nie ma, więc traci ona swoją atrakcyjność też w moich oczach. Widziałem, że idzie to dosyć sprawnie, więc stoję z nimi w kolejce, jestem trzeci. Ale naprawdę jedyne, co mieliście do zaoferowania cokolwiek, czyli wasz obiad do mycia, już zadecydował o tym, że kończę, kończę przygodę z myjnią Citronex. Tylko gdzie by tu jechać, gdzie indziej? Może pochopne słowa. Jestem zawiedziony z braku obiadu. Chociaż te obiady to były bardzo oleiste. Takie jako takie, ale no, coś było, coś było. Chociaż jeszcze sprawdzimy ten żurek. Żurek sprawdzimy też jeszcze po tym myciu, bo, bo będzie kolejny bon. To może jednak, czy jak będzie duża porcja żurku, to będę dalej polecał myjnia Citronex. Auta wjeżdżają, już jesteśmy praktycznie na wlocie. piętnasta trzydzieści sześć, więc nie ma tragedii, działają na cztery stanowiska. Jestem już po opłaceniu myjki, faktury za myjkę. Jestem po odbiorze A K K żurku. Sprawdzimy zaraz, z czym tu mamy do czynienia. Też dobrze by było nie wylać tego przy okazji. Tak prezentuje się żurek. Żurek, Citronex Świecko. Jedyne żywienie tutaj na stacji. Przy cenie dwieście dwadzieścia złotych za myjkę z woskiem. Tak, dostaniecie dwie, dwie chochle e, e, zupki. Tak, żeby każdy się cichutko siedział, pysk zapchał. I tak będziecie siedzieć i czekać, aż umyją. A lusterka złożone i kamera świeci się w kabinę. Posmakujmy, posmakujmy. Czy ta zupka jest muala?
Mm, nie no. Całkiem smaczna. Ty, całe jajko jest nawet. O, panie Janie. Trochę kiełbaski, że nie jest to Gessler, ale myślę, myślę, że będzie smacznie. Dobra, przystępuję do konsumpcji takiej prawdziwej. Jamaica. To jest ten wosk. No, za dwadzieścia złotych. Czy co? Chyba nie. Idą szczoty. Zawsze jak siedzę w środku, bo nie zawsze siedzę w środku, ale teraz to akurat jest wszystko pozamykane, więc siedzę. To moc yy, ogłuszająca uderzenia tych szczotek jest dla mnie na tyle duża, że mam pewne obiekcje co do tego, czy to jest bezpieczne dla lakieru. No, proszę zaprezentować. Hmm. Tutaj jakby tak słabiej. Ostatnio jak byłem w Niemczech, to ja myślałem, że to mnie wymiecie razem z tym brudem. Jesteśmy już po umyciu zestawu i tak muszę obejść i porobić mu fotki. To po prostu nagram sobie film i po prostu sobie zrobię klap, klapy, klapki, time i powrzucam sobie na maila, bo mamy tutaj po prostu taki jakby ala wirtualny, wirtualną teczkę auta, no żeby po prostu jakieś dokumentacja tego stanu technicznego była. I tak to właśnie po to to jest. To może tak, bo to potem klapsy muszą być z tego. Przy okazji możecie zapoznać się ładnie tutaj z autem, z całym zestawem, bo w sumie chyba w poprzedniej trasie tego nie było. Tak, ładnie na tył. E, mojego brata pocięli pod Paryżem, jak stał. E, wiózł kawę. Tak, zajebali kawę. Dwie paczki kawy i pocięli plandekę. Taka jest polityka tego złodziejstwa. Tutaj ładnie tak to już robiłem. O, zestaw jest ogólnie bardzo ładny. Gdyby nie licząc tego, że to jest kurwa paździerzodaw, to całkiem przyjemny dla oka. A może dla oka to pomimo tego jest przyjemny. Och. Co jeszcze dużo rzeczy do rozpakowania, praktycznie nic nie rozpakowane. Aha, bo tu trzeba teraz mieć system eins, zwei, bo inaczej się nie zmieścimy na tych schodkach. Także oficjalnie zaczynamy. A, a tak w ogóle to jesteśmy na tak zwanym cyrku. Zawsze sobie tu wjeżdżam szybko porobić foty, żeby mieć do dokumentacji. I co tu się odbywa? No clenie towarów na wschód.
Tak tu się to odbywa. Całe wschodnie towarzystwo obija się tu o ten cyrk właśnie. No już zapinam już. Albo jest tak małe natężenie ruchu, że po prostu nie tworzy się żaden korek, albo Niemcy zrezygnowali po prostu z samej kontroli już, chociaż tego drugiego to zbytnio się nie spodziewał, bo nic nie słyszałem na ten temat. Ale o dziwo wszystko dzisiaj idzie tutaj płynnie i nic nie wskazuje na to, żeby to się miało jakoś zmienić. Nigdzie kontroli, tutaj się lepiej to znowu będzie, czy to, że lepiej to już było, jest nieaktualne, jest znowu dobrze? Kto to wie? Zmierzamy w kierunku załadunku, wjeżdżamy na pusto na teren Republiki Federalnej Niemiec, tak? Czy nie? Chyba tak, ale brzmi groźny. I co? Dafik sobie dalej, kurde, klepie tam swoimi młotkami o panewki. Tu gdzieś wtryski, jak to niektórzy sądzą. Odra dalej jest na miejscu. Transport do Polski wraca. W naszym przypadku transport wyjeżdża. I co? No i fajnie, fajnie w sumie. Ja lubię. No, każdy opinię ma różną na temat tej trasy. E, to znaczy się tej pracy. Ja też, moje, moja opinia na ten temat jest e, od jednej skrajności do drugiej. Czasami najchętniej to bym e, jebnął tymi drzwiami i nigdy więcej już tu nie wsiadał i nie jechał. I wymyślił wszystkie najgorsze określenia na tą pracę, a z drugiej strony człowiek czasami, kurde, już czuje to, żeby sobie gdzieś pojechał. To jest może też, kurwa, tak, jak to by nazwać, skutek uboczny tej pracy. Tam gdzieś mam taki filmik, czy warto zostać kierowcą zawodowym. Poruszam ten temat dosyć obficie i, i w szczegółach. I to już jest ten moment właśnie, gdzie to, gdzie to się tam, nie wiadomo, czy się przepadało za tą pracą, czy nie, czy to się lubiło, ale no teraz, kurwa, ciężko coś zrobić innego. Robić. No zrobić to można, ja mogę zrobić dużo rzeczy i robię, ale żeby tak rzucić to jeżdżenie, to kurwa gdzieś człowiek przesiąkł tym. Ja nie mówię, że to dobrze, że to jest coś dobrego. Choć to też nie jest nic złego, no lepsze takim czymś niż nie wiem czym. Nieróbstwem na przykład. Ale no aktualnie jestem zadowolony z tego, że wracam na trasę. Jest jakaś energia do tego, będą może filmiki ciekawsze niż ostatnio, chociaż... Czy... I co tu można wiele pokazać ciekawszego niż to, co pokazuję, no to jest wbrew pozorom bardzo monotonna i nudna praca. No ale będę starał się łuskać tak, tak, żeby było, żeby było dynamicznie fajnie i bez przymuły.
A jak wyjdzie, to czas pokaże, a jak możemy zaobserwować, po prostu był mniejszy ruch i ta kolejka się nie tworzyła i w sumie dalej się nie wytworzyła, ale kontrola jak najbardziej dalej jest. Dalej szukają tych emigrantów. Ja mogę, tu niech przyjdą do mnie, to ja im powiem tam, gdzie oni siedzą. Wiem mniej więcej, gdzie oni się kryją, a przynajmniej wiedziałem po tych krzakach, bo nieraz ich przydup-, przydupiłem. Zresztą oni też, jedna i druga strona wie, że gdzie oni są, ale co z nimi zrobić? Ja, gówna nie dotykają, bo śmierdzi. Dopiero jak gdzieś samo wpadnie, to, to po prostu coś z tym robią. A K A policja stoją, kontrolują. A my jedziemy.